Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dla Was specjalną ofertę pięciodniowego wyjazdu do Frediego, do Mega Pizzerii na pięciodniowe zmaganie się z zabójcami. Według twórców jest to rodzinny horror. Nie słyszałem nigdy o takim pojęciu, ale ja jestem widocznie zacofanym człowiekiem, więc wiecie. Cóż, otworzymy to magiczne pudło, które zawiera sporo rzeczy i zobaczymy. E, tak naprawdę nigdy nie słyszałem o tym, o tej produkcji. Jest to już któraś z kolei podobna produkcja i jestem ciekawy, co znajdziemy w środku, bo jest to ciekawe, że jesteśmy zamknięci na pięć nocy w pizzerii, wszystko próbuje nas z niej zabić. Jest to horror, horror rodzinny. Nigdy nie słyszałem o takim pojęciu, więc jestem bardzo ciekawy, co znajdziemy w środku. Zapraszam. Dobra, poszło w miarę gładko chyba. A czekajcie, to się jakoś tu otwiera, tak otwiera. O, <laughs> no zaczyna się fajnie. Zobaczcie, jest klimat. O, i na dzień dobry leci Steelbook. I Steelbook podoba mi się. Kurczę, kto wie, może zagram w, tą, w ten rodzinny horror. No może niekoniecznie z córką, raczej sam. Ja nie lubię horrorów, no ale intryguje mnie ta gra, powiem wam szczerze. To pudełko jest tak dziwne, że aż ciekawi mnie po prostu zawartość tego pudła oraz samej gry. A, tu mamy naklejki. Spoko, powiem szczerze, wyglądają jak, powiem szczerze, z bajki dla dzieci. No ale w końcu to rodzinny horror, więc no czego tu się e, spodziewać. Okej. Okay. Teraz... Ja to chyba źle otwieram, bo wiecie co, coś tak mi się wydaje, że, że nie, nie ogarnąłem do końca otwierania tego. A nie, dobra, jednak dobrze mi idzie. Tu mamy specjalną pieczęć, słuchajcie. O. I to jest, słuchajcie, Sun, a to jest Moon. Nigdzie nie dostaniecie takiego pluszaka. Jest kozacki, mimo że się przepadam za pluszakami, to ten jest fajny. Do tego te dzwoneczki. Ale dalej lecimy, słuchajcie. To, to jest milion rzeczy, to jest całe pudełko szczęścia. Dobra. Tu mamy przypinki. Kolejne, które, mówię, wyglądają jak z kanału dla dzieci. Ale metalowe, porządnie wykonane. Bo kurczę, ale czekajcie, bo tu dalej są jakieś rzeczy. No. To jest, nie wiem, co to jest, naklejka? Nie, magnes, przepraszam, to jest magnes. Takiego wesołego hipcia, słuchajcie.
O, a tu mamy Vanny Vinyl. Kimkolwiek jesteś. Mhm. Zobaczcie, w pudełku jest pudełko, a w pudełku jest pudełko. Czego nie rozumiecie? Oj, zobaczcie, to jest Vanny Vinyl. Jakiś morderczy królik, przynajmniej ten wygląda chociaż strasznie. No dobra, może niekoniecznie, no. Myślałem, że to jakaś krew jest, a to jego brwi tylko. No dobra, czy coś jeszcze nam dali? O, tu trochę jest tych gratów. Zaraz zobaczymy. Czy jakieś ukryte? No nie. To już chyba wszystko. Zaraz zobaczę. Grę dostaliśmy? Nie, no grę dostaliśmy. No to co? To chyba wszystko. Dobra, ja mogę sobie nawet z tym podejść. Luknę tak tu z tyłu, co tu miało być. No było, było, było. No tak, to mamy wszystko, słuchajcie, więc tak to wygląda. Pozwólcie, że zdejmę to na razie. E, powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, co to jest za gra, nigdy o niej nie słyszałem, e, ale jakoś intryguje mnie strasznie. Ten karton dał mi dużo jakoś uciechy, rozpakowywanie takich dziwnych, śmiesznych rzeczy. I nie wiem, będę miał chwilę, chyba odpalę tą grę tak dla świętego spokoju, żeby zaspokoić moją chorą ciekawość tutaj. E, bo jest to fajne. E, co do ceny oczywiście, słuchajcie, kolekcjonerka kosztowała trzysta sześćdziesiąt złotych. E, oczywiście w promce i myślę, że jest to całkiem niezła cena, jak za taki śmieszny zestawik, szczególnie, że dało mi to trochę radości. No dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!